A my w niedzielny wieczór, dzisiaj jest 13 październik. Dzisiaj mamy taki specjalny koncert. To będą dzieła Antoniego Brucknera, Anton Bruckner i Roberta Schumanna. Będzie taka orkiestra nam grała. A wiecie, jak już Wam mówiłam, dla tych, którzy oglądają mój kanał, to wiecie, że mój mąż jest osobą, jest muzykiem. I często chodzimy na takie koncerty. A teraz jesteśmy w Koncertsaal. Jesteśmy w Koncertsaal, czyli w takiej filharmonii w Bremen. I będziemy, zobaczcie, tutaj można też takie koncerty posłuchać i będziemy brać udział w koncercie. Ma być to coś niesamowitego. Mój mąż mnie zaprosił, więc no co, słuchajcie, jak mąż zaprasza, to trzeba korzystać. A tu jestem ja. Hello! <laughs> Pada u nas, pada, jest w ogóle szturmowo. Robiłam sobie super włosy. I co mi z tej fryzury zostało? Jak mam fryzurę? O tak, o tak. Ale liczy się, słuchajcie, koncert. Liczy się koncert. I tutaj pokażę Wam. Możemy sobie tutaj wypić różne rzeczy. Widzę, że mój mąż kupił już program. A ja chcę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. To jest, na razie czekamy. A ja się z Wami połączę już w sali koncertowej. Pozdrawiam.